Moi drodzy, nazywam się Szymon, też Jeż, zwany Tytanowym Januszem. Mam <clears throat> 30 lat. Gotowaniem interesuję się, jak dobrze widać, praktycznie przez całe moje życie. Dlaczego mam trafić do MasterChefa? Bo na to zasługuję. I moi drodzy, dzisiaj przygotuję dla Was tartę. Będzie pysznie, będzie biednie, ale mam nadzieję, że będzie pysznie. Moi drodzy, jednak nam się udało, mi, ale mam nadzieję, że była to przygoda razem z wami. Tarta troszkę góralska, troszkę wędzona. Mam nadzieję, że smakuje tak samo dobrze, jak wygląda, na pewno. No i przede wszystkim mam nadzieję, że będziemy mieli okazję jeszcze się spotkać w programie MasterChef. Dziękuję, nazywam się Szymon Jeż i do zobaczenia.